Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam chciałem przypomnieć o gierce DOKI DOKI AI. Jest to dość specyficzna gierka. Nie mylcie z tą Doki Doki z anime dziewczynkami, to jest totalnie inna gierka. To nie jest kontynuacja. I tutaj mamy gierkę, w której się możemy zabawić właśnie ze sztuczną inteligencją. Bajer polega na tym właśnie, że tutaj mamy zintegrowany ChatGPT. Dlatego cena jest taka niska, ponieważ gra jest z nim zintegrowana, ona będzie działała, dopóki ten czat będzie działał. Jest tu też informacja, że jak powiedzmy będzie czat się sam sobie lagował, to ta gra też może mieć laga. Ja ogrywałem ją ostatnio na live, nie było jakichkolwiek problemów, off-stream też ją ogrywałem. Gierka jest na jedno podejście na jakieś 10-15 minut. Posiada bardzo ciekawy motyw, już tu powiększę, wam wytłumaczę, o co chodzi.
To Doki Doki AI Interrogation.
Mianowicie mamy tutaj sztuczną inteligencję tą zieloną, co nie? I ona jest podejrzana o zabójstwo. I tutaj mamy pewną ilość podejść, co nie? Tutaj jest przykładowo piątka. I zadajemy jej pytania, pisząc po prostu. Jak widzicie, tu jest po angielsku, ale się nie obawiajcie, gra ma wersję polską jak najbardziej, można pisać do niej po polsku, ona będzie tam odpowiadała też po polsku. I po prostu mamy sprawić, że ta sztuczna inteligencja przyzna się do zbrodni. I nieważne, czy tak w praktyce ona jest winna, czy niewinna. No, to w sumie nie obchodzi, ona ma tam gierka jeszcze tam kilka smaczków, ale jak mówię, na jedno podejście to jest tak 10-15 minut. Ma pewnego secreta, ma trudniejszy tryb, wam powiem, więc jest spoko jak dla mnie. No, ja tu widzę fajną zabawkę, taką na wiele podejść, że możecie, wiecie, sobie raz włączyć na chwilę tę gierkę, pobawić się, zadać głupie pytania i mieć różne rezultaty, różne odpowiedzi. Możecie się po prostu tą inteligencją sztuczną tak pobawić, że po prostu każde podejście może być trochę inne. Nie zawsze się wam uda urobić, żeby się przyznała, ale będzie zabawnie. No, to na razie, trzymajcie się, hej, hej!